Just wanna hold you now.
Zapraszam do mojego królestwa. Witam Was serdecznie w moim ślubnym królestwie. Nazywam się Dorota Wróbel. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jak wyglądają przymiarki sukni ślubnej szytej na miarę. Krawiectwo miarowe. Najbardziej ekskluzywna dziedzina krawiectwa. W krawiectwie miarowym moja firma specjalizuje się od początku powstania. Kiedyś krawiectwo było moją pasją. Zaczęłam projektować i szyć stroje casualowe dla kobiet. Szyłyśmy spódnice, spodnie, nawet płaszcze, sukienki. Wszystko, co tylko można było uszyć. Krawiectwo stało się do tego stopnia moją pasją, że mimo iż nie jestem z wykształcenia krawcową, zdobyłam tytuł mistrza krawieckiego i tu się Wam troszkę pochwalę. Zobaczcie. Tak samo wszystkie krawcowe, które pracują w mojej firmie, są mistrzyniami w swoim fachu. Naprawdę wierzcie mi, dziewczyny. Jesteście w dobrych rękach. Kolekcje, które ja projektuję i sprzedaję w moim salonie, są właśnie szyte dla naszych klientek na miarę. Szczególnie polecam szycie miarowe klientkom, które nie mają idealnych proporcji według tabeli rozmiarów. Wtedy możemy wymodelować to miejsce, które chcemy i możemy sobie wiele rzeczy w sukienkach też pozmieniać. Kiedy umawiamy się na pierwszą przymiarkę? Jeżeli dziewczyna zamówi suknię, zapłaci zaliczkę, od razu wyznaczamy termin przymiarki. Przy szyciu miarowym przymiarki przeważnie są dwie albo trzy, albo tyle, ile przymiarek jest potrzebnych. Jak wygląda pierwsza przymiarka? Pierwsza przymiarka jest przymiarką typowo krawiecką. Do pierwszej przymiarki trzeba przynieść buty, biustonosz i dobry nastrój. Nie polecam do pierwszej przymiarki zapraszać doradców waszych, bo czasami przychodzicie z koleżankami, chcecie się pochwalić swoją suknią, a tu okazuje się, że suknia przy pierwszej przymiarce wygląda tak albo w ten sposób. I tutaj doradcy są trochę rozczarowani, bo nie mają z jakiego powodu zrobić wow. Ta pierwsza przymiarka jest po to, żebyśmy wymodelowały sukienkę, dopasowały dobrze do sylwetki, żebyśmy zrobiły długość, dlatego te buty są tak bardzo potrzebne. Przy pierwszej przymiarce nie mamy jeszcze ponakładanych koronek na sukni, nie mamy jeszcze tiuli ponaszywanych. To wszystko będzie dopiero podczas drugiej przymiarki. Dlatego też dziewczyny, proszę Was, nie bądźcie przerażone podczas tej pierwszej przymiarki, bo wiem, że czasami mówiłyście mi już potem po wszystkim, jak już miałyście suknię, że byłyście przerażone, bo to nie jest wasza suknia. Tak, to jest wasza suknia, ale szyta na miarę i tak właśnie wygląda podczas pierwszej przymiarki.
Podczas pierwszej przymiarki dobrze by było, żebyście zdecydowały, czy chcecie halkę, czy nie. Halka jest do sukni dodatkowo płatna i mamy różne wielkości halek. Czasami też podczas wyboru sukni już widzicie, ubieracie suknię z halką i bez, i jest Wam tą decyzję też łatwiej podjąć. Jeżeli zdecydowałybyście się na halkę, kiedy suknia już jest skrócona, może to być problem, ponieważ czasami jak ubiera się halkę, to suknia robi się krótsza. Podczas pierwszej przymiarki można też wymodelować biust. Jeżeli mamy suknię z odsłoniętymi plecami i kiedy nie możemy założyć biustonosza, możemy podczas pierwszej przymiarki powkładać różne wielkości miseczek, a mamy tego naprawdę dużo. Zobaczcie, tu są push-upy. Mamy na przykład takie, różne kształty i różne wielkości i podczas pierwszej przymiarki możemy ustalić, który push-up Wam najbardziej odpowiada. Przy pierwszej przymiarce możecie też dokonać jeszcze takich, powiem, drastycznych zmian na sukni. Możecie na przykład zamienić tiul na muślin albo odwrotnie. Wszystko, co jeszcze nie jest skrojone, nie jest przygotowane, po negocjacjach z krawcową można zmienić. Oczywiście decyduje o tym krawcowa, czy to jest wykonalne, czy to jest niewykonalne. Podczas pierwszej przymiarki niektóre suknie mają więcej na sobie już naszytych ozdób, niektóre mniej. Tutaj na przykład tak wygląda pierwsza przymiarka tej sukienki. Zobaczcie, ma już skrojoną koronkę, bo tego wymagała konstrukcja sukni i ma już naszyty muślin. Tutaj za bardzo już tkanin zmieniać nie możecie, natomiast możecie na przykład zmienić kształt naszycia sobie aplikacji na sukience. Można w tej sukni na przykład sobie pogłębić dekolt w gorsecie pod koronką, gdyby było takie wasze życzenie. Tutaj też mam suknię przygotowaną do pierwszej przymiarki. Jest zupełnie bez aplikacji koronkowych. Tutaj w tej sukience po dopasowaniu wszystkiego do waszej sylwetki dopiero wtedy nakładamy aplikację ręcznie. Zobaczcie, aplikacje są nakładane ręcznie według wzoru, z tym, że suknia modelowa, wzór jest zawsze szyty w rozmiarze 36 albo 38. Musicie się liczyć z tym, że jeżeli wasza sukienka ma większy rozmiar, to czasami te aplikacje będą ułożone troszkę inaczej, bo to po prostu wynika z waszych gabarytów, ale obiecuję Wam, że równie ładnie. Tutaj wszystkie aplikacje trzeba ręcznie poupinać. Jest to naprawdę taka artystyczna praca i później wszystkie ręcznie przyszyć. To jest suknia, która już miała wykonaną pierwszą przymiarkę. Zrobiona już jest długość w sukni i poprzypinane są aplikacje, te, które Wam przed chwilą pokazywałam. Te wszystkie aplikacje trzeba jeszcze ręcznie przyszyć. Nie używamy kleju, wszystko jest pięknie ręcznie przyszywane.
Jeżeli taką suknię mamy już gotową, umawiamy się z klientką do drugiej przymiarki. Przeważnie przy pierwszej przymiarce już ten termin drugiej przymiarki jest przez krawcową wyznaczony. Przy drugiej przymiarce mierzycie suknię, sprawdzamy jeszcze, czy potrzeba jakichś dodatkowych korekt. Jeżeli się okazuje, że jeszcze trzeba jakąś większą przeróbkę dokonać, umawiamy się do trzeciej przymiarki, a jeżeli wszystko jest ok, rozliczamy się za suknię, chowiemy suknię do magazynu i umawiamy się tydzień przed ślubem. A jeszcze Wam chciałam powiedzieć, że przy drugiej przymiarce też polecam już wybrać dodatki do sukni ślubnej. Czyli takie dodatki jak welon, biżuterię, jakieś okrycie wierzchnie. Polecam też, abyście do drugiej przymiarki wykonały sobie próbną fryzurę, wykonały sobie makijaż. Jeżeli udałoby Wam się to zgrać z terminem przymiarki u krawcowej, byłoby super. Jeżeli nie, to przynajmniej własnoręcznie spróbujcie się uczesać tak, jak chciałybyście wyglądać w dniu ślubu. O wiele lepiej jest wtedy dobierać welon. Życzę Wam, dziewczyny, żebyście były tak zadowolone z sukni szytej na miarę, żebyście się kiedyś chwaliły swoim córkom, a może swoim wnuczkom, że miałyście suknię właśnie szytą na miarę. Ponieważ dobrych krawcowych jest jak na lekarstwo, a szkół krawieckich jest bardzo mało. Bardzo możliwe, że w niedalekiej przyszłości krawiectwo miarowe będzie już tak rzadkie i ekskluzywne, że mało kogo będzie na nie stać. A wy póki co cieszcie się swoją piękną suknią, bawcie się super na swoim weselu i wyglądajcie pięknie. I tego Wam życzę i zapraszam do subskrypcji mojego kanału.